Dzień dobry, nazywam się Ania Górska i jestem psychologiem. Czy zauważyłeś, że w internecie zachowujemy się inaczej niż poza nim? Że rozmowy w sieci są inne niż te oko w oko? W internecie łatwiej ujawnić to, co się czuje i to, co się myśli. Ukrycie pod nickiem czy pseudonimem zapewnia anonimowość. Introwertyk czy osoba nieśmiała może czuć się pewniej, gdy nikt jej nie widzi, gdy wie, że w każdej chwili może się wycofać. Internet zapewnia więc kokon bezpieczeństwa. Gdy ktoś pisze w sieci, w internecie, nie widzi reakcji odbiorcy, jest jak pilot w kabinie. Może wypowiadać słowa, których nie wypowiedziałby na żywo, gdy zauważyłby reakcję odbiorcy. A poczta elektroniczna i czaty są pozbawione licznych kanałów. Nie widać tam mimiki, gestów, tonu głosu, postawy ciała. Także w codziennych sytuacjach, gdy ludzie rozmawiają o czymś osobistym, czasami odwracają wzrok. Gdy mówimy o czymś trudnym, łatwiej nie patrzeć w oczy rozmówcy. Przykład z pilotem w kabinie nie jest przypadkowy. Stał się inspiracją do nazwy efektu obserwowanego w komunikacji internetowej. Czy pilot samolotu widzi twarze pasażerów? Czy widzi ich reakcje? Czy wie, który jest przestraszony, a który zachwycony lotem? Nie. Jak się z nimi porozumiewa? Przez głośnik. Komu łatwiej jest przekazać pasażerom informacje o zbliżających się turbulencjach? Pilotowi czy stewardesie? Pilotowi, bo on nie widzi twarzy pasażerów. Co ma wspólnego sytuacja pilota samolotu z użytkownikiem internetu? Użytkownik internetu to właśnie taki pilot. Ma mniejsze problemy z mówieniem tego, co trudne, niż ten, kto widzi rozmówcę. W komunikacji internetowej mamy do czynienia jeszcze z innym efektem. Jest to tak zwany efekt rozhamowania online. Czy jeśli przydarzyłby Ci się jakiś wstydliwy problem, na przykład uciążliwy trądzik, gdzie szukałbyś pomocy? Porozmawiałbyś o tym z kolegami czy koleżankami z klasy? Czy szukał informacji na forum internetowym? Prawdopodobnie na forum. Dlaczego? Bo ludzie mają trudność z ujawnianiem swoich słabości. Boją się oceny innych, a internet zapewnia anonimowość. Gdy piszesz o swoim problemie w sieci, możesz uniknąć ewentualnych nieprzyjemnych komentarzy, wylogowując się. Nie musisz bać się, że źle wyglądasz, bo nikt nie widzi twojej twarzy. Rozhamować to znaczy pozwolić sobie na więcej. Jest i druga strona medalu. Fakt, że nie widzimy reakcji rozmówcy, ułatwia zachowania, które mogą go skrzywdzić.
Gdy nie widzimy złości, smutku, bólu na twarzy rozmówcy, łatwiej go wyśmiać, skrytykować, zamieścić zdjęcie bez jego zgody czy komentarz pod tym zdjęciem. Łatwiej usunąć z grona znajomych, niż powiedzieć komuś, że się go nie lubi. Łatwiej przekląć i łatwiej skłamać. Tu też widzimy efekt rozhamowania, tym razem w jego negatywnym aspekcie. Internet to bardzo pożyteczne medium i narzędzie. Jednak gdy go używamy, zawsze warto pamiętać, że po drugiej stronie ekranu czy monitora jest żywy człowiek, który przeżywa emocje, nawet gdy tych emocji i tego człowieka nie widzimy.